Ostatni odcinek był rok temu z serwera Daily RPG. Zobaczymy, czy coś się zmieniło od tamtego czasu. Ja się w ogóle zastanawiam, dlaczego tu jestem kobietą. Ja nawet nie pamiętam, że zmieniałem tu skina, ale okej. Pierw w ogóle pojadę zmienić tego skina, nic nie mam do tego, ale tak chodzić nie będę. I widzę, że tutaj... O, faza. Tutaj mam jakiś parking, ale oczywiście my ten parking mamy trochę w dupie, bo jesteśmy graczem premium, bo jeździmy super korwetą, więc nas stać. Tylko sobie, o, zarąbiście. Widzę, że tutaj chyba przebieralnia już była cały czas. Nie, nie jestem CJ-em. No nie jestem. Wybierzmy sobie jakiegoś skina. Ja sobie tu w ogóle... O. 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 O.
Co to?
Co to?
To chyba nie ma pewnego modelu, się nie czytuje Minecraft, może być. Skin Diamond. O Jezu, Jezu, Jezu. I coś tam psy w tle robią, matko jedyna. Jezu, czemu to są głównie kobiece? Halo? Tu w ogóle nie ma wsparcia dla facetów. Jedyny serwer, który nie wspomaga facetów. Dobra, weźmy tego.
Dobra, weźmy tego. Pamiętajcie, jak tu będziecie sobie grali, weźcie sobie dziewiątkę, bo macie podmienionego za darmo. A za darmo to uczciwa cena. Dobra. I się na starcie wydzwoniłem. Dobra. I co teraz tutaj zobaczymy? Sobie zobaczymy pracę z odcinka drugiego, pomocy drogowej. Ogólnie tak, nie pamiętam, czy to było na filmie, a jeśli będzie, to wam pokażę. Bynajmniej rok temu, czy jakiś czas temu, jak tutaj jeszcze sobie tak niekiedy wchodziłem, coś tam sobie robiłem. Jak pracowałem na tej pracy, niestety miałem duże utrudnienia, żeby sobie pracować tam. Pod jednym względem. Gracze strasznie mnie tam, można powiedzieć, że utrudniali mi życie pod względem grania. Ogólnie pracowałem na tej pracy, bo po prostu się we mnie wpieprzali w całą prędkością, a pojazdy podmienione czy posiadające giga handling zrobione, no to po prostu odbijałeś się, jakbyś dostał czołgiem. Więc faza była i się nie chciało tutaj grać. Ale teraz sobie wejdziemy tutaj do tej pracy. Czemu tu jest praca kuriera? Ale okej. Dobra. Rozpoczynamy pracę. Ogólnie, przypominając, żeby pracować na tej pracy, po rozpoczęciu klikamy sobie klawisz J, piszę tu na dole, ale niektórzy w ogóle nie spoglądają, ja na przykład często nie spoglądam. Klikamy sobie zlecenie i rozpocznij. I pojawia nam się na mapie punkt, który mamy odebrać samochód. Fajna dość praca, moim zdaniem taka pomoc drogowa, jakby trochę coś nowego niż lawety po prostu które dostarczamy sobie towar. I sobie jedziemy po pojazd i od ten pojazd później zawozimy gdzieś tam, czy pod przecho, czy gdzieś w inną lokalizację, którą tutaj nam skrypt nam ukaże. Zabieramy sobie Elegy, pyk i mamy auto zabrać akurat pod przecho. Nigdy się nie dajcie nabrać, ja się nabrałem, jak sobie weszłem na chwilę. Tutaj mamy podobny checkpoint po prostu. Taki znaczek, że do celu i żeby się nikt nie pomylił. Nie wiem, co tam w ogóle jest, tak szczerze mówiąc. Ale dobra, jedziemy sobie oddać ten samochód. Ogólnie tak, jak wspomniałem, wszedłem na ten serwer, żeby zobaczyć, co się zmieniło, ale też mi się nudziło. Szukałem sobie jakby wrażeń akurat na MTA i postanowiłem, że wejdę sobie na właśnie Daily RPG, czy coś się w ogóle tutaj zmieniło i jestem pod wrażeniem. Oprócz, że ilość graczy spadła strasznie, bo tutaj zaczęło grać nawet dość dużo osób, czasami lepiej niż na Mega RPG, ale coś się wydarzyło i po prostu już nie mają tych graczy, a tutaj już zarobki poszły kompletnie inaczej. Wcześniej zarabialiśmy w milionach, teraz zarabiamy w tysiącach po prostu. I później też mamy po prostu happy, kuźwa, szczęśliwe dni, po prostu tak to nazwę. I zabieramy kolejny pojazd, tym razem z pod salonu. Jadę sobie. Dobra, zbliżamy się. Zabierzemy stąd pojazd. No, oczywiście zrobimy tradycyjnie, czyli tak jak na gracza przystało, czyli jedziemy sobie na skróty. Weźmiesz ten pojazd, czy tak nie chcesz? Czy muszę się odpowiednio ustawić, tak powiedzmy, w cudzysłowie. Czy mi się zbugował ten samochód? No, może być. Dobra. I jedziemy odstawić ten pojazd. Odbiera pojazd od klienta. To jest tak jakby tak zrobione. I gdzie mamy ten punkt, tak szczerze? Nie mam bladego pojęcia, ale sobie zaraz znajdziemy ten punkt. Już się domyślam gdzie. Mniej więcej. Tutaj nie mamy tego punktu. Nie, no to jedziemy dalej. Dobra. Oddajemy pojazd, zarabiamy kolejne prawie 200 tysięcy. Zarobiliśmy no tam powyżej tych 300 tysięcy, no prawie 400 i jadę odstawić sobie, jadę po pojazd i pojedziemy sobie do kolejnej pracy, bo tutaj się troszkę zmieniło. Dobra, kolejną pracą jest składanie pojazdów. Tutaj zamiast pracy właśnie magazyniera, po prostu zmieniła się na pracę składanie pojazdów. Coś jakby nowego jak na takich serwerach pseudolowych. A tutaj widać, że się trochę wzięli do tego. Co jest najlepsze, tutaj możemy sobie dodać własną muzykę, radio publiczne. Możemy sobie tutaj dodać i tutaj link, i tutaj nazwę muzyki.
Nie wiem, czy ktoś będzie mógł to usunąć sobie. Nie, usunąć sobie nie będzie mógł. Ale będziemy mogli sobie dać własną muzykę, żeby nam się lepiej pracowało. Fajnie w takim miejscu, ale tak, rozpoczynamy pracę. Tutaj też możemy, widziałem jakby w trybie kooperacyjnym pracować w niektórych, tutaj aktualnie nie. Ulepszenia, tutaj ulepszeń nie mamy, poziomy. Ulepszeń w ogóle w pracach nie ma, nie wiem, czy to dopiero będą dodawać, ale okej, tutaj mamy poziomy pracy. I tutaj poziom pracy, tym większy poziom pracy, tym większy zarobek. I to mi się aktualnie fajnie podoba niż za pomocą ulepszeń, czyli po prostu sobie pracujemy za to, że pracujemy, dostajemy większą wypłatę. To jakbyśmy pracowali na przykład drugi poziom, pracujemy na przykład 5 lat in real life i dostajemy po prostu tam więcej do wypłaty, bo w końcu poświęcamy swoje całe życie danej pracy. Ale dobra, rozpoczynamy robotę. I co robimy? Pojawia nam się samochód. Szkoda, że tutaj się nie pojawia więcej takich stanowisk, żebyśmy mogli latać czy cokolwiek, bo tak tu się wydaje pusto, ale już mniejsza. Odbieramy po prostu części. Tutaj oczywiście jakieś cienie z GTA San Andreas, jak wiemy MTA, w ogóle GTA San Andreas jest trochę, można powiedzieć, pod takim względem trochę ograniczonym. Da się to zrobić, ale nie będę się o to czepiał. Ale co, bierzemy części, montujemy te części do danego samochodu, składamy oczywiście typowa polska blacharka po kompletnej kolizji, co powinno być auto do kasacji. Ubezpieczyciel powiedział, że szkoda całkowita, nie da się tego auta naprawić, nie powinno już wjeżdżać na polskie drogi, a tu my składamy i później wraca do obiegu, a później się dziwi, że się auto rozsypuje na autostradzie. No tak, polska rzeczywistość, to już wiecie, jak wygląda po prostu rynek samochodów w Polsce za pomocą gier komputerowych. Ale mniejsza, oczywiście to był żart. Czasami się takie auta trafiają, w ogóle za to jest kryminał, żeby nie było. I zarobiliśmy tutaj 125 tysięcy dolarów. W końcu. O, tego nie widziałem na serwerze, gdzieś tam sobie pewnie jeździ. Taka ciekawostka. Szczerze, jakbym miał już tak się mniej przypierdzielać, chodzi o serwery, to jest właśnie Daily RPG pod jednym względem. Tutaj jest tak trochę wzięte pod uwagę wizualnie, jak chodzi o niektóre sprawy. Bo jak wiadomo, na serwerach po prostu copyright, czyli kopiuj wklej, gdzieś tam po prostu pobrana paczka z internetu. Ja nic o tym nie mówię, nie mówię, że to dobrze czy źle. Są osoby, które się angażują, coś tam próbują jakby edytować, skryptować, się uczą. Ja nic do tego nie mam, tak? Oprócz tego, żeby się po to nie podszywali, nic więcej. Jak się starają, to niech się starają.
Chodzi mi tutaj o to, że Daily RPG posiada coś, jak ktoś w ogóle kopiuje paczkę i postanowił, że da funty. Walutę funty. No dobra, fajnie. Spoko, lepsze niż PLN, złotówki, zły, jak to kiedyś było na serwerach, jak ten jakby paczek nie było tak dużo. I czasami funty się pojawiały, czy euro typu pyl. No to mamy często walutę PLN. Jesteśmy Polakami i wielbimy własną walutę. Tutaj widzę, że dali sobie dolary. Oczywiście dolary też są często spotykane na serwerach. Tylko mi o co, do czego tutaj dążę? Dążę do tego, że Daily RPG, gdzie ja nie pójdę, jak jest waluta dolar, tutaj na foodzie, czy po prostu w notyfikacjach, że otrzymałeś ileś tam gotówki w dolarach, to tak wszędzie jest napisane. Na niektórych pseudoserwerach, tak mogę je nazwać, jest takie coś, że jest wymyślane PLN i dolary. I to jest tak, mnie to irytuje. Na moje oko mnie to po prostu kuźwa. Po prostu mnie takie coś denerwuje. Po prostu to jest chwila, moment, żeby jakby to zakończyć. Znaczy nie zakończyć, tylko tak, żeby to sobie zmienić. Dobra, idziemy sobie stąd. Zrobiliśmy tutaj też około chyba 300 tysięcy. No, jakoś tak. Jedziemy do kolejnej pracy, co się tutaj troszkę zmieniło. Jak myślicie, wjadę tu? Wjadę tu? No, blisko. Blisko było. No, blisko było. Mam tu OP wpisane, zabindowane? Nie mam. Po prostu. Ale tu se wjadę po schodach. Co mi szkodzi? Czy mi szkoda korwety? Nie. Moim ulubieńcem są tylko Dodge, przykro mi. Z takich moich ulubionych marek to tylko Dodge. Nie wiem czemu, ja po prostu lubię te modele, te Amerykańce. Innych Amerykańców jakoś tam nie przepadam. Nie, nie mają tu klasy, sorry. Ja taki po prostu jestem. Dobra, kolejną pracą, którą mnie zdziwiło, jest to praca złodziej. Jedynie co mi się przypomniało z pracą złodziej, to było, że... Tak, zrobiłem tylko jeden punkt, bo byłem ciekawy. Aż mi się przypomniały czasy Pyla, jak był złodziej. Ale tutaj oczywiście to nie jest jak na Pylu, oczywiście. Ale tutaj mamy czarne burrito, które strasznie się nie odróżnia, ale SAPD nie ma. Ciekawi mnie, jakby w ogóle policja, czyli SAPD, tutaj widziała, że jeździmy sobie złodziejem, jakby zapatrolowali. Czy normalnie na to ingerują, a mówią, to praca dorywcza, to walić to. Moim zdaniem, jak już mamy taką pracę, powinniśmy się trochę zainteresować. Czy im utrudniać życie? Nie, ale czy tak robić, że Wie pan co, pan tak trochę podejrzany tutaj jest, nie? I po prostu takie drobne odgrywanie, ale to jest RPG, to dużo nie możemy jakby wymagać. Ale dobra, praca złodzieja. Wchodzimy do mieszkania, jak widzicie, mamy podznaczone na niebiesko po prostu markerem. Wsadzamy do samochodu, pyk, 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 nam się baguje tylko na schodach, ale to już jest szczególik. Biegam, możemy sobie biegać sprintem, nie szkodzi, że nosimy bardzo ciężki telewizor lat początek 2000, po prostu ciężki sprzęt AGD, który naprawdę swoje kiedyś ważył. Ale mniejsza. Oczywiście to nie, że się przydzwaniam o taką fizykę, ale po prostu, tak wiecie, staram się śmieszkować, nie? Wiecie, o co chodzi. Ale okej, wracając do pracy. Ja już tutaj jak mówiłem, że pracowałem, to ogólnie tutaj, żeby wykonać jakby całą ciężarówkę, jak coś możemy ręcznie dać, bo widzieliście, że nie pcham samochód, ale mi się nie chciało. Po prostu możemy, żeby zadać całą taką ciężarówkę, musimy iść do 2,5 chyba mieszkania około, żeby zadać taką ciężarówkę po prostu fantem. Idziemy dalej. Tutaj wszystko obczyściłem, tutaj wszystko obczyściłem. Bierzemy telewizor. Co oni tak dużo tych telewizorów mają? Kto tu taki mieszka? Jakiś bogaty. A, widzicie, ja już tutaj znaczy już rozpędziłem. Jedziemy do kolejnego mieszkania. Pyk, pyk. Jedziemy sobie dalej. Pyk, pyk. Idziemy tutaj. Różowy czy zielony? Będzie zielony. No, w cudzysłowie zielony dom. Parkujemy sobie tu. Gasimy elegancko. Wchodzimy. Zbieramy znowu fanty, pyk, pyk. Tylko ciekawi mnie, czy tą pracę możemy pracować i za dnia, i za nocy. Bo jeśli tylko za nocy, to jest propsik dla mnie, dla was wtedy, bo tak trochę można powiedzieć, że realistycznie taki złodziej sobie pracuje w nocy, kiedy ludzie śpią albo ich nie ma w domu, nie? Bo nie wiem, pracuję na nocną zmianę, ale za dnia to tak można powiedzieć, że częściej ludzi nie ma, bo każdy jest w pracy. Ale mniejsza z tym, po prostu pracujemy, pyk. Mogliby tutaj też dodać, że raz na jakiś czas się pojawia jakiś mieszkaniec, który tutaj sobie, nie wiem, chodzi, czy po prostu śpi i musimy zachować niezbędną, bezwzględną ciszę, żeby mieć takie utrudnienie. I tacy, jak byłyby tacy mieszkańcy, po prostu, którzy albo chodzą sobie, bo nie wiem, nie mogą spać, nie mogą zasnąć, byśmy zarabiali sobie po prostu więcej za to, że no po prostu poświęcamy się po prostu policji. A jakby taki mieszkaniec nas przyłapał, czy po prostu no by po prostu powiadomił Sapili, byśmy byli widoczni.
Po prostu dla służb, że jesteśmy no złodziejaszkiem, tak, że nas ktoś zgłosił, rozpoznał, czy coś takiego. Byłoby coś według mnie fajnego, ale zobaczymy po prostu. No, was chyba trochę okłamałem, bo tutaj wychodzą dwa mieszkania. Zawsze się mylę, no. Ale to też mogłoby mi się tak trafić, że jedno mieszkanie miało mniej AGD po prostu. Udaj się do wyznaczonego miejsca, aby rozładować pojazd. No to wracamy do bazy i oddajemy po prostu skradzione fanty, panowie i panie. No, mamy tyle fantów, że nam się aż wysypuje z ciężarówki. Jedziemy, oddajemy i w siną dal pojedziemy sobie. I pyk. I zarobiliśmy sobie tutaj około miliona. Miliona? Tak, miliona. Zarobiliśmy tutaj sobie około miliona po prostu dolarów. Plus tutaj chyba 600 tysięcy za happy. Kurwa. Ja coś dzisiaj w angielski dobry nie jestem.